To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu.
Witajcie przy ognisku szamana. Ja jestem GROMCZAK i dzisiaj przygotowałem dla was opowieść o najnowszym patchu do legendarnej polskiej modyfikacji Gothica pierwszego. Siadajcie przy ognisku, weźcie bucha bagiennego ziela i posłuchajcie. Gothic Mroczne Tajemnice to legendarna modyfikacja do pierwszej części przygód Bezimiennego i bynajmniej nie dlatego, że była tak świetna. Dodatek zyskał oczywiście ogromną popularność w Polsce, ale z trzech głównych powodów. Po pierwsze, była to pierwsza z tak dużych modyfikacji, po drugie jest polskiej produkcji, a po trzecie i być może najważniejsze, to pierwszy mod na taką skalę, który posiadał pełny polski dubbing. Oczywiście, że jakość całej modyfikacji jest dyskusyjna. Dodatek ma mnóstwo błędów, nierzadko mocno utrudniających postęp w rozgrywce. Fabularnie, choć ma swoje momenty, ma jednocześnie mnóstwo nieścisłości i nijak wpasowuje się w lore nie tylko pierwszej części, ale i całej marki Gothic. Dubbing, mimo że był wtedy czymś wyjątkowym, to szczególnie w porównaniu do dzisiejszych modów jest nagrany w bardzo kiepskiej jakości nie tylko pod względem dźwięku, ale i gry aktorskiej, jak i sam mod ma mnóstwo bugów. Nie znaczy to jednak, że nie warto w Mroczne Tajemnice zagrać. To wciąż bardzo fajna i na swój sposób wciągająca przygoda. Dostajemy wklejoną w główne wydarzenia gry nową fabułę wielkości pełnoprawnego dodatku. Sama kolonia karna została rozbudowana o nowe elementy, a nawet lokacje, jest nowa gildia i wiele, wiele więcej. Mamy wszystko, żeby się świetnie w to bawić, niemniej jednak legenda Mrocznych Tajemnic bardziej opiera się na nostalgii tego, że to jeden z pierwszych modów do Gothica i w tamtym czasie był czymś wyjątkowym. A czemu o tym w ogóle teraz mówię? Bo kilka tygodni temu pojawiły się pierwsze oficjalne zapowiedzi, że owa legenda się odradza i że jest tworzona nowa wersja Mrocznych Tajemnic nazwana Mroczne Tajemnice dwa i pół Unofficial Rebalance. Mówiłem o tym w osobnym materiale, oficjalna data premiery nie była jeszcze wtedy podana, mogliśmy jedynie poczytać, co autor zamierza do gry dodać, jaką ma wizję na zmiany, ale jak wiemy, takie rzeczy często nie do końca się w pełni pokrywają z zapowiedziami. Wydanie dodatku było pierwotnie planowane na czas wakacji, niestety tego terminu nie udało się dotrzymać, ale co się odwlecze, to nie uciecze i pierwszego września, czyli tuż po zakończeniu wakacji, Mroczne Tajemnice dwa i pół zostały oficjalnie wypuszczone. Czymże finalnie jest nowa wersja modyfikacji, co się w niej zmieniło, to pokrótce postaram się teraz omówić. Mroczne Tajemnice dwa i pół Unofficial Rebalance to nowa aktualizacja modyfikacji grupy PoziomkaZ autorstwa Bezimiennego sto jedenaście. To nie jest osobny produkt, jak to ma miejsce z różnymi na przykład odsłonami L'Hivera, a jedynie patch, czy jak kto woli łatka, wprowadzająca kilka zmian i usprawnień do gry. Bezimienny sto jedenaście uzyskał zgodę na stworzenie modyfikacji od grupy PoziomkaZ, od jej głównego autora. Mroczne Tajemnice dwa i pół bazują więc na finalnej edycji moda od grupy PoziomkaZ na wersji dwa zero dwa, także na wstępie warto zaznaczyć, że w pełni działają z wydanym oficjalnym dubbingiem który zresztą niezmiennie trzeba będzie osobno pobrać i zainstalować. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, to po co w ogóle ktoś zadał sobie trud i wrócił do tak starej modyfikacji? Według informacji, które przed premierą Bezimienny sto jedenaście zamieścił, powody były dwa, które zresztą się ze sobą łączą. Autor chciał nabrać trochę doświadczenia w pracy nad tworzeniem modów do Gothica, które potem zamierzał wykorzystać do stworzenia nowego własnego dodatku, a konkretnie kontynuacji Mrocznych Tajemnic jako modyfikacji do Gothica drugiego. Mógł więc podszkolić się na starszym, niedopracowanym modzie, dzięki czemu czegoś się nauczył. My zyskaliśmy szereg poprawek i nowości, legenda odzyskała choć trochę swojego dawnego blasku, a i autor mógł przygotować sobie grunt pod potencjalną kontynuację, którą planuje. Mroczne Tajemnice dwa i pół głównie koncentrują się na naprawieniu istotnych błędów i nieścisłości w grze. Patch usuwa jak największą liczbę bugów, choć pewnie nie wszystkie udało się wyeliminować, ale co myślę, że jest bardzo istotne, te poprawki mają usunąć błędy, nieścisłości i niejasności w zadaniach, które mogłyby w jakikolwiek sposób zablokować postępy w nich i w ogólnej fabule dodatku. Niektóre z zadań w Mrocznych Tajemnicach możemy ukończyć na więcej niż jeden sposób. Dotyczy to zarówno zadań pobocznych, jak i głównych. Te zakończenia mogą nieść ze sobą różne konsekwencje w dalszej części gry, mogą wpłynąć nawet na potencjalne wybory, których dokonamy dopiero w dużo późniejszych etapach. Nie będzie więc sytuacji, że na przykład przez wcześniejsze zabicie jakiejś postaci nie będziemy mogli ukończyć później jakiegoś zadania, bo nie będzie żadnego alternatywnego rozwiązania. Najczęściej, aby uniknąć takich problemów, część N P C ów stała się nieśmiertelna, a niektóre zadania mogły otrzymać alternatywny sposób ich wykonania. Bugi i questy to rzecz jasna nie jedyne poprawki. Tych jest o wiele więcej. W większości są to małe rzeczy mające po prostu poprawić doświadczenia płynące z rozgrywki i ogólnie usunąć całą masę różnych irytujących problemów technicznych moda, aby upłynnić grę. Kolejna rzecz to zmiany w samej rozgrywce. Te dotyczą głównie świata, mechaniki i standardowo dla nowych aktualizacji balansu, niemniej pojawiło się też troszeczkę nowości. Jeżeli chodzi o świat gry, to niektóre lokacje zostały delikatnie przerobione bądź rozbudowane o nowe elementy. Już na samym początku gry, w miejscu, gdzie spotykamy Radforda i Draxa, mamy zrobiony niewielki obóz, który zamieszkują, dzięki czemu ich stały pobyt akurat w tym miejscu jest bardziej uzasadniony. Nowy patch nie dodaje nowych miejsc, ma jedynie zwiększyć immersję płynącą z danej lokacji lub zwyczajnie poprawić pewne niedoróbki. Co prawda, nie do końca pamiętam, jak prezentowała się szata graficzna finalnej wersji Mrocznych Tajemnic od grupy PoziomkaZ, niemniej nie mogę się oprzeć wrażeniu, że wszystko prezentuje się jakby ładniej. Nie mówię tylko i wyłącznie o teksturach, mówię też o całym menu, o czcionce i tak dalej. Oficjalnie nie mamy tutaj żadnych informacji o zmianie tekstur czy czegokolwiek innego pod tym względem. Graficznie dalej nie ma fajerwerków, tekstury są bardziej zbliżone do tego, co jest w klasycznym Gothicu niż w jedynce czy jakiejkolwiek innej znanej modyfikacji, także nie wiem, czy to jest tylko moje wyobrażenie, czy doszło tutaj do pewnych zmian. Autor rzecz jasna zaleca dodatkowo do gry wgrać sobie D trzy D jedenaście Renderer, czyli popularny DirectX jedenaście do Gothica, albo mniej znany Legacy Alt Renderer, co oczywiście ja w swojej rozgrywce zrobiłem. Oba elementy znacząco poprawiają wygląd gry, niemniej nie wpływają bezpośrednio na tekstury, a jedynie poprawiają rozdzielczość, wpływają na ostrość i tak dalej, a ponieważ, jak powiedziałem, nie znalazłem żadnych oficjalnych informacji na temat zmian w jakości grafiki, nie jestem w stanie ocenić, czy ten ładniejszy wygląd gry wynika tylko z mojego wyobrażenia, czy może ze zmian w patchu, albo to może zasługa jednego z rendererów. Tak czy inaczej warto było o tym wspomnieć. W kwestii balansu to zmian jest już troszeczkę więcej. Przede wszystkim doszło do klasycznej przebudowy statystyk wielu broni. O ile nowych graczy w żaden sposób to nie dotknie, tak już starzy wyjadacze będą mieli teraz okazję do przemyślenia swojego pomysłu na rozwój bohatera na nowo. Pozostając jeszcze przy broniach, to delikatnie zmodyfikowany został system obrażeń. Siła wszystkich broni dystansowych będzie teraz w pełni zależna od poziomu zręczności bezimiennego, natomiast siła czarów od nowo dodanego atrybutu pradawnej wiedzy, ale o nowościach więcej powiem za chwilę. Ponadto na karcie postaci mamy teraz zawarte dodatkowe informacje na temat szansy na zadanie ciosu krytycznego, która jest zależna od poziomu wyszkolenia w danej sztuce walki czy magii. A skoro mowa o rozwoju postaci, to zniesione zostały wszelkie progi zwiększające koszt punktów nauki. Innymi słowy, wymagane punkty za naukę jakiejś umiejętności czy atrybutu nie zwiększą się po osiągnięciu jakiejś danej wartości. Nie trzeba będzie więc wstrzymywać się z używaniem różnych przedmiotów czy mechanik zapewniających bonusy do statystyk. W dalszym ciągu jednak nauka danej umiejętności może wymagać większej lub mniejszej ilości punktów nauki niż standardowe pięć. Ponadto w zamian za zniesienie progu został dodany dodatkowy koszt nauki. Wzorem wielu modów w zamian za szkolenie każdy nauczyciel, nawet jeżeli i tak oryginalnie musieliśmy mu zapłacić w ogóle za chęć uczenia nas, będzie jeszcze każdorazowo pobierał zapłatę za swoje usługi. I dotyczy to zarówno umiejętności, jak i atrybutów takich jak siła, zręczność, mana czy umiejętności walki. Także za każdy wydany punkt nauki na wybrany atrybut trzeba będzie wydać pewną ilość rudy, a i to nie wszystko, bo za każde kolejne zwiększenie danej umiejętności ten koszt będzie znacząco rósł. Co prawda, o ile dobrze pamiętam, w Mrocznych Tajemnicach dość łatwo było się wzbogacić, niemniej ten koszt nauki i tak jest bardzo odczuwalny, a te rosnące ceny mocno utrudnią rozgrywkę i w ten sposób właśnie przechodzimy do kolejnej istotnej zmiany w balansie, czyli do poziomu trudności. Oryginalnie Mroczne Tajemnice miały dostępne trzy różne poziomy trudności, gdzie każdy mógł dostosować grę pod siebie. Patch dwa i pół został ograniczony tylko do jednego poziomu, będącego odpowiednikiem poziomu średniego oryginału. Poziom trudności jest więc odczuwalnie wyższy niż naturalny poziom Gothica, ale też nie nadmiernie uciążliwy. Przeciwnicy będą na pewno trudniejsi do pokonania, będzie trudniej też o ciosy krytyczne, także gracze nie mający wcześniej styczności z trudniejszymi modami Gothica mogą poczuć się troszeczkę przytłoczeni.
Ostatnią zmianą w balansie są zmiany ekonomiczne. Poza wspomnianym kosztem nauki, wiele przedmiotów ma zmienioną wartość, to urozmaica handel i ma jakoś umożliwić zbalansowany rozwój Bezimiennego, żebyśmy nie czuli się przytłoczeni kosztami bez możliwości względnie swobodnego levelowania. W kwestii mechaniki i nowości, te w pewnym stopniu są ze sobą połączone, dlatego też te dwie rzeczy omówię naraz. Wspomniałem wcześniej o pradawnej wiedzy wpływającej na wysokość obrażeń od magii. To nowo dodana umiejętność do gry, którą rozwijamy podobnie jak inne atrybuty, czyli siłę, zręczność czy manę. Pradawna wiedza w pewnym sensie działa jak na przykład umiejętności walki, z tym, że zamiast procentowo zwiększać szanse na trafienie krytyczne, dodaje procentowy bonus do obrażeń od wybranego zaklęcia. Bazowa wartość takiej premii na początku gry wynosi dziesięć procent, czyli jeżeli jakiś czar zadaje sto punktów obrażeń, to dzięki tej pradawnej wiedzy zadamy takich obrażeń sto dziesięć i ten bonus będzie się zwiększał stopniowo wraz z jej rozwojem. Kolejna zmiana w mechanice to kradzież kieszonkowa. Patch dwa i pół podmienia system kradzieży kieszonkowej na ten znany z modyfikacji Kroniki Myrtany, czyli sukces jest w pełni zależny od poziomu zręczności, zaś za kradzieże nie będziemy nagradzani punktami doświadczenia, jak to ma miejsce w Gothicu drugim. Ponadto mod został wyposażony w dodatkowy plugin oznaczający wszystkich N P C-ów, których można okraść przy pomocy specjalnego znaku dolara przy imieniu. Od razu zaznaczę, że ten znaczek będzie znikał, jeżeli postać zostanie już okradziona. A skoro mowa o pluginach, to Mroczne Tajemnice dwa i pół zostały też wyposażone w dwa konfigurowalne pluginy Z Bug Fixes oraz wolne celowanie. Pierwszy z nich ma przede wszystkim zmniejszyć problemy płynące z silnika Gothica pierwszego, zaś drugi jest ciekawą alternatywą do gry pod walkę dystansową. Oba pluginy są, jak powiedziałem, w pełni konfigurowalne z poziomu menu gry, także każdy może dostosować sobie ich działanie pod swoje preferencje, a jeżeli to wolne celowanie wam nie będzie odpowiadało, to zawsze można ten plugin wyłączyć. Ostatnią istotną zmianą w mechanice jest handel. Sam jego kształt pozostał bez zmian, natomiast zmienił się sposób pozyskiwania w ten sposób rudy. Większość handlarzy nie będzie już posiadała rudy w swoim asortymencie, ta zamiast tego będzie działać na tej samej zasadzie co złoto w Gothicu drugim, czyli za sprzedany przedmiot lub kupiony towar gra automatycznie dokona rozliczenia, dodając bądź zabierając z ekwipunku rudę o równowartości tych rzeczy, albo w formie wyrównania za różnicę w cenie sprzedawanego i kupowanego przedmiotu. Ponadto Bezimienny sto jedenaście dodał jako opcjonalne dodatkowe utrudnienie gry mechanikę ograniczonego handlu znaną między innymi z modyfikacji Definitive Edition dwa zero. Pierwotnie każdy przedmiot można było sprzedać dowolnemu handlarzowi, niezależnie od jego asortymentu. Ta nowa mechanika sprawia, że każdy z handlarzy będzie kupował tylko przedmioty związane z tym, co sam sprzedaje. Kowal nie kupi więc mikstur czy zwojów, a alchemik broni czy pancerzy. Dla ułatwienia jednak każdy z handlarzy najpierw każdorazowo będzie nas informował, jaki asortyment go interesuje. Tak jak powiedziałem, ograniczony handel jest jednak w pełni opcjonalny i decyzję, czy chcemy go mieć w grze, czy nie, podejmujemy podczas początkowej rozmowy z Diego. Warto też wiedzieć, że w każdej chwili możemy zmienić swój wybór, również rozmawiając z Diego. Zmiany i nowości to jedno, a co z wymaganiami moda, jak teraz wygląda instalacja i skąd pobrać patch dwa i pół. Mroczne Tajemnice Unofficial Rebalance można pobrać ze strony Sefaris.
Link macie w opisie filmu. Co do wymagań, to ze względu na dodanie do moda pluginów konieczne będzie zainstalowanie Uniona i to przynajmniej w wersji jeden zero M. Dodatkowo zalecane jest również zainstalowanie aplikacji DirectX jedenaście lub Legacy Alt Renderer, a jeżeli macie najnowsze G P U lub I G P U Intela, będzie to wręcz wymagane. Opcjonalne jest również wgranie oficjalnego dubbingu do Mrocznych Tajemnic. Nie ma potrzeby za to pobierać wcześniejszych wersji samej modyfikacji Mroczne Tajemnice, bo wszystko jest już zawarte w tym patchu. Jeżeli chodzi o instalację, to ta się delikatnie zmieniła. Nie mamy już gotowego instalatora, zamiast tego mamy paczkę plików, które trzeba przenieść do plików gry. Na początek instalujemy więc Gothica pierwszego, następnie instalujemy najnowszego Uniona, a dopiero potem bierzemy się za patch dwa i pół do Mrocznych Tajemnic. Pobieramy mod ze strony sefaris. Pobrany plik wypakowujemy. I wszystkie wypakowane pliki przenosimy do głównego folderu gry Gothic. Szczegółową pisemną instrukcję oraz bardziej obszerny poradnik znajdziecie również na stronie sefaris w zakładce instalacja. Po poprawnym wgraniu moda możecie teraz opcjonalnie wgrać dubbing i któryś z wybranych rendererów. Samą grę zaś uruchamiamy tak jak każdy inny mod do Gothica, czyli poprzez aplikację Mod Starter, gdzie z listy modów wybieramy Mroczne Tajemnice dwa i pół Unofficial Rebalance. Krótko podsumowując, najnowsza aktualizacja Mrocznych Tajemnic wprowadza sporo dobrych i przede wszystkim pożytecznych zmian. Mamy całą masę poprawek irytujących bugów, mamy trochę zmian budujących większą immersję świata i spójność gry. Są pewne nowości, jak na przykład umiejętności, dzięki czemu rozgrywka, szczególnie magiem, będzie lekkim powiewem świeżości, poprawiła się wydajność i płynność gry, dzięki aplikacji Union możemy wgrać popularne pluginy i ogólnie całość skupia się na zmianach mających na celu dopracowanie moda i sprawienie, żeby ogrywanie go było znacznie przyjemniejsze niż dotychczas. Oczywiście ten patch jak każdy ma swoje wady i zalety. W dalszym ciągu są pewne błędy, których twórcy nie udało się wyeliminować, zapewne też w związku z nowościami mogły pojawić się nowe bugi, o których nie wiemy, a i nie wszystko, co zostało dodane do gry, każdemu się spodoba. Wyższy poziom trudności czy duży i ciągle rosnący koszt rozwoju umiejętności z czasem mogą okazać się dosyć irytującą przeszkodą w czerpaniu frajdy z gry, niemniej takie aspekty gry zostawiam już wam do oceny, jako że to kwestia indywidualna i każdemu może się podobać coś innego. Warto jednak pamiętać, że autor stworzył tą aktualizację przede wszystkim jako formę nauki tworzenia modów i podwaliny pod potencjalny swój autorski projekt, jakim byłaby kontynuacja Mrocznych Tajemnic w formie moda do Gothica drugiego. Jeżeli więc chodzi o mnie, to ja zdecydowanie gorąco polecam sprawdzić, czym są Mroczne Tajemnice dwa i pół Unofficial Rebalance i mimo że sam mod nigdy nie był jakiś wysokich lotów projektem, to wciąż wśród wszystkich modów jest czymś wyjątkowym, to dalej jeden z większych dodatków do jedynki, do tego od polskich twórców, także jeśli nie mieliście jeszcze okazji ograć Mrocznych Tajemnic, to jest to doskonała okazja do poznania, dlaczego ten mod jest tak wyjątkowy, zaś dla weteranów to dobry moment na odświeżenie historii pradawnych w delikatnie podrasowanej odsłonie. Ogromny szacunek dla Bezimiennego sto jedenaście za zrobienie i udostępnienie modyfikacji Mroczne Tajemnice dwa i pół Unofficial Rebalance oraz dla wszystkich osób, które brały udział w jej tworzeniu. Wszelkie prawa autorskie do najnowszej wersji należą do jej twórców. Dajcie znać, czy zamierzacie sprawdzić, co dodaje najnowszy patch dwa i pół, a może już to zrobiliście.
Co myślicie o tych zmianach i jak zapatrujecie się na pomysł stworzenia kontynuacji historii pradawnych w Gothicu drugim? Czekam na wasze opinie i komentarze. Jak zawsze, mory, na koniec, będzie mi bardzo miło, jak ocenicie ten materiał, zostawiając pod filmem łapkę w górę, jak wam się podobało, lub w dół, jeżeli nie. Gorąco zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, jak jeszcze tego nie robicie, a podobają wam się tego typu materiały i chcecie ich więcej. Pięknie dziękuję za każdą waszą aktywność, mory, a ja będę się już z wami żegnał, bo sam chcę jeszcze zobaczyć, co nowego mod w sobie kryje. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Moi wojownicy o tobie mówią. Szanują cię. Mnie to wystarczy.